Zadanie. Liczbą niewymierną może być pierwiastek liczby naturalnej parzystej. W punkcie A weźmy po prostu jakiś pierwiastek z liczby naturalnej parzystej, na przykład z 6. I widzimy, że jest to liczba niewymierna. Więc napiszemy takie euro, czyli znak należy do liczb niewymiernych. Przeanalizujmy podpunkt B. Czy suma liczb wymiernych może być liczbą niewymierną? Zauważ, jeżeli weźmiemy pewną liczbę wymierną, niech to będzie liczba a przez b, dlatego ją w ten sposób zapisuję, bo skoro jest wymierna, to da się przedstawić w postaci licznika i mianownika. Jeżeli dodajemy do niej jakąś inną liczbę wymierną, która również da się przedstawić w postaci licznika i mianownika, to możemy te dwa ułamki dodać, tworząc wspólny mianownik BD, a licznik będzie następującą sumą iloczynów, czyli AD plus CB. W tym naszym zapisie literki A, B, C, D oczywiście należą do liczb całkowitych. Oczywiście literka B nie może być z zerem, ponieważ jest w mianowniku, i D też nie może być z zerem, ponieważ D jest w mianowniku. Ale widzimy, że tutaj zarówno licznik, jak i mianownik będzie liczbą całkowitą. Zatem taka liczba da się przedstawić w postaci licznika i mianownika, gdzie licznik i mianownik jest całkowity, dlatego tutaj suma dwóch liczb wymiernych jest zawsze wymierna, więc napiszemy tutaj minus, czyli to nie jest dobra odpowiedź. Tutaj w punkcie A plus, czyli była dobra odpowiedź. No i teraz punkcik C przeanalizujemy. Liczbą niewymierną może być iloraz liczb niewymiernych. Więc weźmy jakiś iloraz liczb niewymiernych, na przykład pierwiastek z 3 podzielić na pierwiastek z 2. Możemy to zapisać w postaci pierwiastek z 3 drugich, czyli pierwiastek na przykład w ułamku dziesiętnym z liczby 1,5 i jest to liczba niewymierna, czyli znak euro, czyli należy do liczb niewymiernych. Więc tutaj również damy plusik, czyli jest to odpowiedź do naszego zadania.